Zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kiedy przybyli na miejsce zwane Paską, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Golgota. Cel Twojej wędrówki, Panie. Ku zdziwieniu wielu i mimo upadków doniosłeś krzyż, Twoje narzędzie śmierci. Już są przygotowane gwoździe, korona cierniowa, tabliczka z napisem Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. Młotek trzyma jeden z żołnierzy, ten, który za chwilę twoje stopy, ręce przybije do krzyża. I nagle słychać stukanie młotku. Rozpoczyna się egzekucja. W tym momencie, Chryste, jesteśmy z Tobą na Golgocie, gdzie oddajesz dla nas swoje ręce, swoje nogi na drzewo krzyża, jako bezbronna ofiara. Kiedy Cię podniesiono wraz z krzyżem, zawisłeś między niebem i ziemią. Wtedy, Jezu, z wysokości krzyża jeszcze raz spojrzałeś na świat, na swoich złoczyńców, oprawców i powiedziałeś: Ojcze, przebacz, bo nie wiedzą, co czynią. Panie Jezu, my tak często również przybijamy Ciebie do krzyża. Przybijamy naszymi grzechami, słabościami.
I wtedy ciągle znów Ty do nas mówisz: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Panie, dziękujemy Ci, że ciągle nam przebaczasz, że ciągle dajesz nam kolejną szansę. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Teraz krzyż przyjmują parafianie z Narkowej.